Tamto było teorią, zagadnienia teoretyczne. Tutaj natomiast zacznę od tego, powiedziałem, że zrobię jedno zadanie z płytki równoległościennej. Jest sobie płyteczka o szerokości bądź grubości, kto jak woli, 3 cm i powiedziane jest, że pada na nią wiązka światła monochromatycznego pod kątem 30 stopni. Przypominam, że w fizyce ten kąt jest tutaj, w geografii byłby tutaj. 30 stopni. Należy obliczyć przesunięcie tej wiązki. Przesunięcie tej wiązki to jest to tutaj, czyli jaka będzie odległość między początkowym biegiem promienia, tym przedłużeniem, a tym, jak ten bieg będzie szedł, bieg jak wyjdzie już z tej płytki. Jak to obliczyć? Czysta geometria. Tak naprawdę nie ma tutaj praktycznie żadnych zagadnień oprócz jednego wzoru z tego prawa załamania. Tylko prawo załamania, natomiast oprócz tego to jest czysta geometria. Od czego zaczynam? Od narysowania dobrego rysunku, który ma tutaj jakikolwiek sens. Początkowo biegnie sobie światło, pada pod kątem 30 stopni. I teraz, jeżeli wchodzi z ośrodka rzadszego do gęstszego, to się załamuje do, jeżeli by szło z gęstszego do rzadszego, czyli tak jak tutaj, to się załamuje od. Co to jest gęstszy, co to rzadszy? Przypominam, rzadszy to jest ten, który ma mniejszy współczynnik załamania światła, gęstszy to jest ten, który ma większy współczynnik załamania światła, czyli na przykład szkło jest gęstsze od wody, od powietrza. Sinus alfa do sinus beta równa się n2 do n1. Alfa to jest 30 stopni. Na tej podstawie, mając, że ta płytka jest szklana, mogę sobie obliczyć sinus beta. Sinus beta to będzie sinus alfa razy n1 podzielone przez n2. N1 to jest 1, czyli sinus beta to jest sinus alfa przez 1,5. Sinus 30 to jest 1 druga przez 3 drugie, dwójki się upraszczają, zostaje 1 trzecia. Tak? Dobrze mówię? Tak. Dokładnie. Zostaje 1 trzecia, dlatego że jeszcze mogę pokazać. 1 druga przez 3 drugie to jest to samo co 1 druga razy 2 trzecie, dwójka z dwójką zostaje 1 trzecia. Okay. 1 trzecia, mam sinus beta. Natomiast teraz są dwie opcje. Albo zrobić to porządnie, albo zrobić to nieporządnie. Porządnie to znaczy, że wyznaczać wszystko po kolei, bez zaokrąglania i podstawiając wzory takie jak trzeba z matmy. Nieporządnie to znaczy biorę kalkulator skomplikowany i sobie wszystko robię shift kąt i wychodzi mi jakiś tam kąt. Ja tutaj zrobiłem w miarę porządnie. Już w pewnym momencie nie chciałem się podstawiać wartości, ale okej, trudno. Wszystko widać. I teraz mam ten cosinus beta, znaczy mam sobie betę, samą sinus betę mam. Mam ten sinus bety i teraz kwestia, żeby zauważyć jakieś zależności geometryczne po to, aby wyznaczyć ten x. Oznaczyłem sobie ten odchył jako x. Przy czym tak, tu mam betę, tą odległość sobie oznaczam jako jakieś L. To jest D, czyli to, co było na początku naszą tą grubością płytki. I teraz interesuje mnie ten trójkąt tu. To jest to przesunięcie, to jest dalej L, to jest coś, czego nie mam i nie jest mi do niczego potrzebne, ale mam tutaj taki kąt charakterystyczny, który to. W matmie istniało coś takiego jak kąty wierzchołkowe. Kąty wierzchołkowe to były takie kąty, które były dwie proste, pyk i te kąty tutaj były takie same, tak samo jak te kąty tutaj były takie same. Korzystam z tej własności kątów wierzchołkowych, a mianowicie jeżeli tutaj jest alfa, to to całe, o to też będzie równe alfie, to tutaj całe, odtąd dotąd też jest równe alfie i teraz jeżeli tu mam betę, to ten mały kącik tutaj będzie równy alfa minus beta.
Tu przerysowałem ten fragment, wycinek. To wszystko tutaj jest równe alfa, a nie beta. To tak swoją drogą, beta to jest tylko to. No to jest beta, to całe to jest alfa, czyli ten o fragmencik tutaj to jest alfa minus beta. Tu jest TD, to jest to L, znowu to jest L, to jest X. I mając takie dwa trójkąty, które są do siebie przyklejone, tutaj już trochę tej geometrii chodzi, no trzeba wyznaczyć tego x-a. Przy czym wiadomo już, ile wynosi sinus beta. Skoro mam sinus, to mogę zauważyć coś takiego. Sinus mi się do niczego nie przyda, bo nie mam tej odległości, ale kosinus już może. Kosinus w tym przypadku to będzie to, co nie leży naprzeciwko kąta, to przeciwprostokątny. Jeżeli tu jest kąt prosty, to to będzie d do L. Kosinus beta to jest d do L. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeżeli mam tu już to L, dlatego że d jest podane, kosinus sobie mogę obliczyć z tego sinusa, to nie jest problem. Jedynka trygonometryczna króluje najbardziej jak zawsze. Dziwne stwierdzenie jak zawsze, ok. Mogę sobie obliczyć tą L-kę. Jak już będę miał tą L-kę, to mając sinus kąta alfa minus beta, sinus alfa minus beta to będzie x do L i stąd mogę sobie obliczyć te x. Więc skoro już podałem cały przepis, to lecimy po kolei. Mam sinus beta, ale nie mam kosinusa. No to są dwie opcje. Albo, tak jak powiedziałem, opcja niedokładna, czyli biorę sobie kalkulator, wklepuję sobie, że sinus beta to jest 1 trzecia, piszę shift sinus 1 trzecia, wychodzi mi kąt, który będzie równy nie wiem ile. To jest pierwsza opcja i mając ten kąt, liczę sobie z niego kosinus. Tam będzie trochę inaczej, może i nie. Kwestia zaokrąglenia, kalkulator to zinterpretuje. Albo druga opcja, biorę jedynkę trygonometryczną, czyli suma kwadratów sinusa i kosinusa tego samego kąta jest równa 1, czyli sinus kwadrat alfa plus sinus kwadrat plus kosinus kwadrat alfa, tutaj są bety akurat, jest równa 1, z tego sobie wyznaczam kosinus. Kosinus to będzie w tym przypadku 1 minus sinus kwadrat i pierwiastek z tego wszystkiego, czyli 1 minus sinus do kwadratu to w tym przypadku jest 1 dziewiąta, 1 minus 1 dziewiąta to jest 8 dziewiątych i pierwiastek z 8 dziewiątych. Pierwiastek z 9 to jest 3, a pierwiastek z 8 to jest 2 pierwiastki z 2, czyli pierwiastek z 8 dziewiątych to będzie 2 pierwiastki z 2 na 3 i taki jest kosinus beta. Mając kosinus beta, mogę sobie obliczyć stąd, że d do L, tak jak pokazywałem tutaj, kosinus beta to jest d do L, mogę sobie obliczyć L. L to będzie d przez kosinus beta. Jeżeli wezmę sobie d, czyli w tym przypadku 3 cm, podzielę to przez 100, to będę musiał jeszcze usunąć niewymierność z mianownika i tak dalej. Po usunięciu tej niewymierności wychodzi 9 pierwiastków z 2 na 4 cm. To jest L. Oto. Jeżeli mam już to L, to mogę sobie napisać, że sinus alfa minus beta, czyli to, co było tutaj, to jest x do L. Sinus alfa minus beta to jest x do L, a x to będzie L razy sinus alfa minus beta. X to jest L razy sinus alfa minus beta. OK. A jeżeli podstawię zamiast L to mogę zapisać jeszcze bardziej wzór rozbudowany, ale mam to już policzone, więc mogę to zostawić w postaci L razy sinus alfa minus beta. L jest podane bez problemu, natomiast co zrobić z tym? To nie jest sinus alfa minus sinus beta, to jest zawarte w tablicach matematycznych, natomiast na fizyce, no ciężko powiedzieć, czy oni by to dali. Pewnie tak, by było potrzebne. Natomiast dobrze jest te wzory zawsze znać na pamięć.
Sinus alfa minus beta to jest sinus alfa cosinus beta minus cosinus alfa sinus beta. Tych wzorów jest w sumie 4, w zależności od tego, czy tutaj mamy sinus czy cosinus, czy tutaj mamy plus czy minus. Ale fajnie, sinus czy cosinus, plus czy minus. Ok, po podstawieniu tego obliczeniu, rozpisaniu, alfa to jest 30, beta to jest, no, cosinus beta mamy tu, sinus beta mamy tu, więc da się to obliczyć. Bez kalkulatora. Oczywiście da się to wszystko zrobić. Po podstawieniu tego, przedzieleniu, pomnożeniu i tak dalej wychodzi 0,58 cm. Czyli jeżeli płytka ma grubość 3 cm, to ta wiązka zostanie odchylona o 0,58. Koniec tego zadanka. Zadanie z pryzmatu. Powiedziane jest, że pada sobie wiązka monochromatyczna, niech będzie, że będzie to kolor żółty na przykład. Pada wiązka światła monochromatycznego w taki sposób, że pada ona pod kątem prostym do pierwszej ścianki pryzmatu. No i idzie sobie dalej i pytanie teraz, co się stanie? Oblicz, o jaki kąt zostanie odchylona ta wiązka od biegu pierwotnego. Kwestia tego, żeby ustalić, co się będzie działo w momencie, kiedy wiązka przechodzi pod kątem prostym. Jeżeli przechodzi pod kątem prostym, to oznacza, że kąt padania równy jest 0 stopni. Dlatego, że jeżeli puścimy sobie powierzchnię, wiązka przechodzi tak, normalna też jest tak, więc kąt między jednym a drugim jest 0 stopni. Sinus 0 to też jest 0. Czyli mamy coś takiego, sinus alfa do sinus beta równa się n2 do n1. Ok, ale jeżeli sinus alfa wynosi 0, to sinus beta byłby równy sinus alfa razy n1 przez n2, czyli też wynosi 0. W takim razie beta też wynosi 0. Czyli wiązka przechodzi, jak gdyby się nigdy nic nie działo. Po prostu przechodzi sobie dalej, dochodzi do tego momentu i tu już się załamuje. To jest szkło, to jest powietrze. Skoro przechodzi z ośrodka gęstszego do rzadszego, bo ze szkła do powietrza, to musi się załamać od normalnej. Nie do normalnej, a od normalnej. Podane jest jeszcze, że kąt łamiący pryzmatu wynosi 40 stopni i należy obliczyć, o ile ona stopni się odchyli. Ok. To, co widzę, to przede wszystkim nie mam podanego, pod jakim kątem ta wiązka początkowo tutaj padnie, ale mogę to obliczyć. Mogę to obliczyć na takiej zasadzie, że jeżeli wiem, że ona pada tutaj pod kątem 90 stopni, załamuje się też pod kątem 90 stopni, 0, przepraszam, więc tutaj jest 0 i tutaj jest 90. Tu jest 90. Pada pod zerem, załamuje się pod zerem, tu są po 90. No. Tu jest 90, tu jest 90. To jeżeli tu jest 90 stopni, tu jest kąt łamiący 40, to z własności kątu w trójkącie będziemy mieli 180 minus 90, czyli 90 minus phi, czyli minus 40, wyjdzie tutaj 50 stopni. Następnie wiem, że tu między normalną a ścianą pryzmatu jest 90 stopni, to skoro tu jest 90, tu jest 50, to alfa wynosi 40. Po tych skomplikowanych obliczeniach wiem już, że alfa wynosi 40 stopni i mogę skorzystać z tego, że sinus alfa do sinus beta równa się n2 do n1, przy czym tutaj trzeba uważać, ja specjalnie zamieniłem oznaczenia, bo z reguły w pryzmacie beta jest w środku, alfa na zewnątrz. Specjalnie zamieniłem oznaczenia, a żeby się trochę to pobawić z tym.
Sinus alfa do sinus beta to jest N2 do N1, przy czym N2 jest powietrzem, a N1 jest szkłem, dlatego że to przechodzi ze szkła do powietrza. Jeżeli chcę stąd wyznaczyć betę, sinus beta to będzie sinus alfa N1 do N2, natomiast sama beta to będzie arcus sinus. Arcus to jest funkcja odwrotna do sinusa, czyli jeżeli liczymy sinus 30 stopni to jest 1 druga, to arcus sinus 1 drugiej to jest 30 stopni, tak to działa. Czyli arcus sinus, otwieram nawias, sinus alfa razy N1 przez N2, to po wklepaniu w kalkulator, bo niestety jest to tego typu funkcja, którą no ciężko by było ogarnąć, ile to będzie. 76,6 stopnia, tyle wynosi beta. Natomiast jeżeli chciałbym obliczyć ten kąt, o jaki ta wiązka zostanie odchylona, to ten kąt oznaczamy literą delta z greckiego, delta z grecka. Delta równa się. Wiemy, że ten kąt cały wynosi beta, dlatego że to jest kąt, pod jakim się załamało, a ten kąt z kątów wierzchołkowych tu wynosi alfa, czyli sama delta to będzie beta minus alfa. Beta minus alfa, czyli 36,6 stopnia. I o tyle właśnie stopni odchyli się ta wiązka, przechodząc przez tego typu pryzmat. Okay, przypadek drugi, w tym momencie przebieg będzie symetryczny. Podane są dwie wartości. Kąt łamiący pryzmatu i odchylenie od początkowej wiązki, kąt odchylający, właściwie kątu, który została odchylona początkowa wiązka. Kąt łamiący pryzmatu phi, delta, czyli to odchylenie, phi jest 40 stopni, delta 20, należy obliczyć w tym przypadku materiał, a właściwie współczynnik materiału, z jakiego został wykonany ten pryzmat. To jeżeli jest to przebieg symetryczny, to widzę, że tu jest alfa, tu jest beta, beta, alfa, takie same wartości i ten promień jest równoległy do podstawy. Z czego korzystam? To ze wzorów. Przede wszystkim phi to jest beta 1 plus beta 2, czyli w tym przypadku 2 beta, a delta to jest 2 alfa, czyli inaczej alfa 1 plus alfa 2 minus phi. Jeżeli podstawię sobie, że phi to jest 2 beta, to mogę tutaj wyłączyć przed nawias dwójkę, co jest akurat bez sensu w tym momencie. Co mam podane, a czego nie mam? Przede wszystkim to szukam alfy, to jest jedna rzecz, i bety. No betę mogę sobie wyznaczyć stąd, że beta to jest phi pół, a alfę wyznaczam stąd. Alfa to będzie delta plus phi, czyli inaczej delta plus 2 beta podzielone przez 2. Po podstawieniu wartości otrzymuję phi plus 2 beta to jest phi. Phi plus delta, czyli 60 przez 2 to jest 30 stopni, taka jest alfa. Natomiast beta to jest phi pół, czyli 20 stopni, 40 na 2 to jest 20 stopni. I korzystam z tego, że sinus alfa do sinus beta, sprawa załamania. W momencie, kiedy przechodzę z alfy do bety, sinus alfa do sinus beta równa się n2 do n1. I jeżeli oczekuję, że otrzymam współczynnik załamania ośrodka, z którego ten pryzmat został wykonany, to szukam n2. N2 to będzie sinus alfa razy n1 podzielone przez sinus beta, natomiast n1 to jest powietrze, czyli to pomijamy, czyli sinus alfa do sinus beta, sinus alfa to jest sinus 30 stopni, czyli 1 druga, a sinus beta to jest sinus 20 stopni, czyli nie mam pojęcia, ile to jest, to jak wklepiesz w kalkulator, to zobaczysz. Wychodzi 1,462, czyli coś blisko szkła. I to jest koniec tego zadanka.